Na podniebnym szlaku to kolejny program przygotowany przy współpracy Aeroklubu Jeleniogórskiego. Wysłuchamy w nim rozmowy z pilotem szybowcowym, zdobywcą złotej odznaki z trzema diamentami. Zapraszamy.
Dzień dobry. Znajdujemy się na lotnisku Aeroklubu w Jeleniej Górze. Koło mnie pan Robert Kołodziejczyk, pilot szybowcowy, zdobywca złotej odznaki z trzema diamentami, który po raz pierwszy od 12 lat wykonał przelot ze startem i lądowaniem w Jeleniej Górze. Wykonał lot o długości ponad 500 kilometrów. Jakiej długości był dokładnie ten lot?
A dokładnie to było 533 km.
Mówił pan wcześniej, że każdy pilot szybowcowy marzy o tym, żeby zrobić taką trasę.
A dlatego, że taki przelot 500 km jest zamknięciem swojego rodzaju etapu. Marzeniem każdego pilota szybowcowego jest uzyskanie tak zwanej złotej odznaki z trzema diamentami. Każdy z tych trzech diamentów to dostaje się po spełnieniu odpowiedniego warunku w czasie lotu, czy to powiedzmy przewyższenie, czy przelot o odpowiedniej długości. I ten przelot 500 km, który ja zrobiłem, to był mój ostatni trzeci diament.
500 kilometrów. Jest pan w szybowcu na górze, gdzie właściwie nikt pana nie kontroluje. W jaki sposób jest zmierzone to, że pan przeleciał ponad 500 kilometrów?
A to jest bardzo złożona procedura i w każdego typu lotach warunkowych pilot musi mieć odpowiednie urządzenie na pokładzie szybowca, które rejestruje wysokość lotu w czasie jego trwania, co jest później zapisywane i przekazywane do komisji szybowcowej w Warszawie, która zatwierdza tego typu lot. I najważniejsza rzecz to wykonuje się zdjęcia fotograficzne punktów zwrotnych na trasie, którą się wykonuje. Po prostu w każdym szybowcu umieszcza się aparat fotograficzny i wykonuje się zdjęcia punktów zwrotnych trasy, którą się wykonuje. Co w moim przypadku to akurat było, zaczynałem od lotniska w Jeleniej Górze, więc jako pierwsze było zdjęcie lotniska w Jeleniej Górze, a następnym punktem była miejscowość Głogówek, 30 km na południe od Opola, której zdjęcie musiało się znaleźć na filmie. Następny punkt to był zamek w Książu, niedaleko koło Wałbrzycha, i ostatni punkt zwrotny to było lotnisko Aeroklubu w Opolu. I ostatnie zdjęcie to już z powrotem Jelenia Góra.
Na pewno musiały być spełnione odpowiednie warunki atmosferyczne, żeby dokonać takiego lotu. Jakie to warunki?
No to jest rzecz podstawowa i najważniejsza. Musi to być zdecydowanie taki typowo letni, piękny dzień ze ślicznymi, kłębiastymi chmurami na niebie. Te chmury nazywają się kumulusy. I to jest marzenie każdego szybownika, żeby tylko takie chmury pojawiły się na błękitnym niebie. I akurat tak się złożyło, że tego dnia, to był 28 czerwca, taka pogoda właśnie się pojawiła.
Pierwszy raz od 12 lat taki lot został dokonany tutaj z lotniska w Jeleniej Górze. Dlaczego tak długo nikt takiego lotu wcześniej nie wykonał?
A tak jak powiedziałem, to się składa na to kilka warunków. Po pierwsze musi być odpowiednia pogoda, która zapewni to, że taką trasę da się pokonać. 533 km no to jest jeden kawałek drogi i trzeba się bardzo spieszyć, żeby zdążyć wykonać taki przelot. No ja leciałem tam 5,5 godziny ten przelot, co specjalnie nie jest tak długo, ale to zasługa tego świetnego szybowca. Ale tak jak mówię, takie pogody nie zdarzają się nawet każdego roku. I poza tym to jest jeszcze kwestia dobrego szybowca. Nie na każdym szybowcu można taki przelot wykonać. Im lepszy szybowiec, tym szanse są większe. No ten akurat był wystarczająco dobry, żeby to zrobić. No a jeszcze jedna sprawa to, jak mówią niektórzy starzy lotnicy, nie jest bez znaczenia, jakie mięso siedzi w szybowcu. <laughs>
A niech pan powie, czy w czasie tego przelotu, tych 5,5 godzin, miał pan takie momenty, że jednak nie uda się panu przelecieć tych 500 kilometrów?
To znaczy powiem pani, że to świadomość tego, że się leci na tak długi przelot, to dotarła do mnie dopiero tak mniej więcej w połowie trasy, dlatego że jak się wyznaczy trasę na mapie, oczywiście cały czas lecę z mapą i na mapie jest kreska, która opisuje trasę, po jakiej ja lecę, i jak się zobaczy długość tej kreski, to jak się zaczyna taki przelot, to jeszcze do człowieka nie dociera do świadomości, że to się da zrobić. Także do mniej więcej do mnie dotarło w połowie tego przelotu, że to jest do zrobienia, że jest szansa, że taki przelot da się wykonać. No i tak jak mówię, na początku taktyka jest taka, że człowiek się spieszy, bo może być mało czasu, żeby starczyło czasu, więc leci się najszybciej, jak się tylko da. Natomiast później, jak świadomość osiągnięcia celu wzrasta, to taktyka się zmienia do takiego stopnia, żeby ten przelot już później tylko wykonać. No i akurat u mnie się udało. Pogoda była równa przez cały dzień, w miarę dobra, także wystarczyło czasu spokojnie.
Czyli żadne nieprzewidziane wypadki.
Specjalnie nie było tak źle. Tam były może dwa takie dosyć kiepskie momenty, że zastanawiałem się, czy pogoda się nie zepsuje i tam nie było specjalnie różowo na trasie, ale jak widać dało się to pokonać. <laughs>
Jest już pan zdobywcą złotej odznaki z trzema diamentami. Cóż jeszcze może pan zdobyć jako pilot szybowca?
A to muszę przyznać, że od czasu, kiedy osiągi szybowców zaczęły w sposób niezwykle istotny wzrastać i te szybowce są coraz doskonalsze i piloci zaczęli wykonywać coraz dłuższe przeloty. Wprowadzono jeszcze uzupełnienie do złotej odznaki z trzema diamentami i tym uzupełnieniem jest wykonanie przelotu 1000 km.
Jak na razie w Polsce, na terenie Polski, taki przelot wykonało 3 pilotów na bardzo dobrych szybowcach. Na świecie tych pilotów jest znacznie więcej, bo w tej chwili jest już około 1000. Są to, przyznam szczerze, ze wstydem głównie niemieccy piloci, którzy latają w Australii, w Stanach Zjednoczonych czy w Afryce Południowej, gdzie warunki meteorologiczne są znacznie lepsze i okoliczności do wykonania takiego przelotu też dużo pewniejsze niż w Polsce. Także teraz moim następnym marzeniem jest wykonanie takiego przelotu, ale to już jest, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że nie marzenie ściętej głowy.
Niech pan jeszcze nam powie, ile lat pan lata na szybowcu?
12 lat.
12 lat. W takim razie, czego życzyć panu jako pilotowi szybowca?
Żeby latać bezpiecznie, długo i bez wypadków.
Czyli tyle samo <laughs> lądowań co startów, tak?
<laughs> Zdecydowanie.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Jamendo.com. Jamendo.com.